Cześć, witam na kanale Gospodarstwo w Afryce. Dzisiaj po dłuższej przerwie wracam do Was z aktualizacją tego, co się działo. A działo się jak zwykle wiele. Poczynając od żniw pszenicy, które dla nas były dużym poligonem pod względem logistyki, jak i pogody. Siewy kukurydzy i soi, przygotowanie i uruchomienie nowych pól. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek na temat tego, co się tam działo, a dokładnie na temat żniw pszenicy. Zapraszam do odcinka. Zacznijmy od konkretów. Plon. Mimo że siewy mieliśmy mocno opóźnione, sialiśmy od 6 do 28 czerwca, wyniki nas pozytywnie zaskoczyły. Średnia wyszła na poziomie 7,3 tony z hektara. Najlepsze kawałki siane najwcześniej sypały nawet 9 ton, podczas gdy te najpóźniejsze około 5. Musimy jednak pamiętać o tutejszym klimacie. Optymalny termin siewu to połowa kwietnia. Każdy dzień zwłoki po 15 maja to coraz większe ryzyko, bo pszenica trafia wtedy na ekstremalne upały. Temperatury rzędu 32 do 400 stopni w czasie kwitnienia. Przy takim stresie termicznym wysoka temperatura może uniemożliwić prawidłowe otwieranie się pylników, powoduje wysychanie ziaren pyłku, co sprawia też, że stają się one bezpłodne. Słupek szybciej wysycha i przestaje przyjmować pyłek. Pszenica pod wpływem stresu cieplnego drastycznie przyspiesza swój rozwój. Stres wymusza szybsze zakończenie cyklu życiowego. Roślina wręcz ucieka przed upałem, kończąc kwitnienie zbyt szybko. Nawet jeśli dojdzie do zapłodnienia, wysoka temperatura po kwitnieniu skraca nalewanie ziarna, co skutkuje jego pośladem. Problem jest też taki, że przy silnym wietrze i takim gorącu irygacja po prostu nie nadąża za parowaniem wody. W okolicach 20-30 października w Zambii często pojawiają się intensywne opady. Ponieważ jest to moment przejścia z pory suchej do pory deszczowej, związane jest to z międzyzwrotnikową strefą konwergacji, która zaczyna intensywnie przesuwać się na południe nad Zambię. To strefa, w której spotykają się wilgotne masy powietrza z północy i gorące z południa. Gorące powietrze silnie się wznosi i zasysa wilgotne powietrze z nad Konga. Powstają wtedy burze i ulewne deszcze. Są to deszcze inicjujące sezon. Wielu rolników czeka na nie z siewem kukurydzy. Często następuje po nich kilku lub kilkunastodniowa przerwa, zanim pora deszczowa się ustabilizuje. Niestety w tym roku było podobnie. 23 października nawiedziła nas nawałnica z gradem. Około 80 hektarów, które jeszcze stały w polu, zostało dotkliwie zbitych.
Szacuję straty na jakieś 15-20%. Mnóstwo ziarna i całych kłosów po prostu leżało na ziemi. Wystarczył jeden taki intensywny deszcz, by jakość ziarna drastycznie spadła. To była cenna lekcja. Dotąd myślałem, że ze zbiorem nie trzeba się tak śpieszyć, bo w październiku zazwyczaj nie pada. Teraz już wiem, że niestety ryzyko jest i to duże. Kolejnym zaskoczeniem był wołek zbożowy. Podobnie jak w kukurydzy, zaczął on atakować pszenicę bezpośrednio na polu. Musieliśmy reagować błyskawicznie, pojawiło się jednak wąskie gardło, logistyka. Brak dostępnych rękawów foliowych i ograniczony własny transport spowalniał pracę. Żeby ratować ziarno, musieliśmy wynająć zewnętrznych przewoźników. Koszt $15 za tonę przy transporcie na dystansie 100 km. To spowodowało, że tempo koszenia dyktowała nam dostępność ciężarówek. Uprzedzając pytania, nie kosimy pól po łuku ani po okręgu, kosimy je normalnie po linii prostej. Tutaj wyjątkowo musiałem troszkę inaczej to zrobić, bo chłopaki chcieli już uprawiać, a pole jeszcze nie było skończone. Pierwszą rzeczą po wykoszeniu pola jest zarównanie kolejn po piwocie. Kolejny potrafią być naprawdę głębokie, nawet 50 cm i głębiej. Pivot potrafi utknąć po prostu, jak jest zbyt głęboko. No chłopaki muszą to najpierw przetalerzować, przegruberować te kolejny, żeby po prostu pole było w miarę równe. Wtedy później można jeździć rozsiewaczem do nawozów i uprawiać po długości. Tak? Aktualnie całe nasze wysiłki skierowane są, by jak najbardziej przyspieszyć zbiór kukurydzy siewnej. W poprzednim roku kukurydza siewna była gotowa do zbioru już początkiem kwietnia, ale systematyczne burze nie pozwalały doschnąć jej na polu aż do połowy maja. Jej wilgotność przez cały miesiąc wahała się pomiędzy 13 a 17%. Musieliśmy czekać ze zbiorem, aż będzie poniżej 13. Aby przyspieszyć zbiory, w następnym sezonie kupiliśmy przystawkę do kukurydzy ośmiorzędową firmy Capello. By można było zbierać kukurydzę siewną kombajnem, nie może być ona znowu suchsza niż 17%, bo łamią się nasiona i kruszą się, pęknięcia powstają na nich. To znaczy, że musieliśmy dodatkowo zaprojektować i zrobić w Polsce dwie suszarnie po 30 ton każda. Jak na razie, jak niektórzy zapewne zauważyli, nie mamy dobrego płodozmianu. Po kukurydzy przychodzi pszenica, a po pszenicy znowu kukurydza. Są to rośliny, które należą do jednej grupy, gdzie choroby z jednej przechodzą na drugą. Dzięki szeroko stosowanej biologii jeszcze nie mamy z tym problemów.
Nadal używałem bardzo ograniczoną ilość fungicydów. Dlaczego płodozmian wygląda, jak wygląda? Przede wszystkim ze względów finansowych. Są to dwie najbardziej dochodowe uprawy, jakie możemy uprawiać. Z drugiej strony po kukurydzy i pszenicy jest naprawdę duża ilość resztek pożniwnych, które zmieszane z glebą podnoszą ilość materii organicznej, przez co zwiększa się możliwość zatrzymywania wody w glebie. Na tym filmie chciałem Wam pokazać między innymi jak wygląda różnica pomiędzy poprzednim sezonem a tym sezonem, jak po anthilach już prawie nie ma śladu. Właśnie dzięki biologii, dzięki wykorzystaniu mikroorganizmów udało nam się reaktywować te miejsca, gdzie były martwe, gdzie inni mają przez 4-5 lat problemy, żeby cokolwiek zebrać. My już w pierwszym roku, drugim roku, w drugim sezonie, przepraszam, mamy już efekty. To jest dowód na to, że chociażby nie wiem co dał, ile nawozów, ile wapna, jeśli nie będzie życia w glebie, to nic nie urośnie. Nasz kombajn przyjechał na tydzień przed spodziewanymi żniwami z RPA. Maszyna w świetnym stanie technicznym, po gruntownym odświeżeniu. Wymienione miał wszystkie łańcuchy przenośników, kłosowy, ziarnowy, jak i pochyły. Większość łożysk jest nowa. Od razu kupiliśmy do niego klepiska do pszenicy, bo tam gdzie pracował, to pracował tylko i wyłącznie w kukurydzy. Kupiony został od dealera John Deere'a w RPA. Nie obyło się bez niespodzianek. Jedną z nich była awaria ślimaka w zbiorniku. Usterka ujawniała się tylko i wyłącznie pod dużym obciążeniem. Ślimak przestawał odbierać zboże z przenośnika, który się zapychał i palił pasek klinowy. Cały dzień zmarnowałem, żeby zorientować się, o co chodzi. Okazało się, że złącze kłowe na łączeniu przekładni i ślimaka po prostu się obrobiło. Na początku myślałem, że przekładnia może, pasek klinowy, coś z nim jest nie tak, albo jakieś tam łożysko na napędzie, ale na szczęście wystarczyło trochę napawać to złącze i wszystko było jak należy. Sporo nerwów napsuł nam też pożyczony 9-metrowy header z pokrzywioną kosą, ale po jej wyprostowaniu praca w końcu ruszyła z pełną parą. Jedynym minusem był brak sieczkarni. Dopóki słoma była sucha, kombajn ją bardzo ładnie kruszył i rozsypywał po polu. Ale przy wilgotnej słomie słoma się ścieliła grubo. Talerzówka i gruber miały co robić, aby to wszystko wymieszać. Ale udało nam się kupić na Litwie za około 5000 euro nową sieczkarnię ze wszystkimi napędami i elementami montażowymi. Aktualnie W kontenerze do Zambii. Końcem grudnia wysłałem do Zambii dwa kontenery ze sprzętem. Zakupiliśmy talerzówkę 6-metrową firmy Rolmako oraz pług dłutowy do spulchnienia miejsc po anthillach, również firmy Rolmako. Jak już wcześniej wspomniałem, przystawkę do kukurydzy Capello, dwie suszarnie do kukurydzy, dwa przenośniki kubełkowe, części do suszarni, do czyszczalni, sieczkarnię, wózek widłowy, formę do kostek Lego. To było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji i komentowania. I oczywiście zapraszam na kolejny odcinek z tej serii, więc do zobaczenia.